Cześć, Marta.
Piotrek, y,
Jesteśmy tutaj jako sezon na Westa.
czy instruktorzy tańca West Coast Swing. Moi drodzy, trafiliśmy do The Mo da, bardzo dawno temu.
No nie aż tak dawno.
Nie? Głównie dlatego, że ja na przykład chciałem stracić kilka kilogramów, okazało się, że nie straciłem, ale przynajmniej wyszczuplałem, więc to jest plus, bo znaczy, że mam teraz mięśnie.
Um, tak.
Przychodzimy do Mo Studio od dłuższego czasu i uważamy, że bardzo przyjemnie się pracuje w, z Olą, Michałem, a także każdym innym instruktorem, który był u nas na zastępstwie. Chyba nie mieliśmy sytuacji, kiedy nam, gdyby nam się, kiedy nam się źle pracowało, więc chyba tak. Mają wszystkich fajnych ludzi.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego względu, że trafiliśmy do Mo Studio trochę z przypadku w związku z wynajmowaniem sali do tańca. Um, ale cieszymy się, że tam jesteśmy, bo rzeczywiście dochodzimy do tych celów, y, które mamy. I może nie są one bardzo typowe, bo nie polegają na tym, że chcemy jakoś bardzo schudnąć albo się napakować.
No nie, nie, nie.
Chociaż takie skutki uboczne też mogą się pojawić. Ale czujemy się zdecydowanie lepiej, poprawiamy swoje zakresy, więc idziemy dokładnie w tym kierunku, w którym planowaliśmy.
Odkąd Ola ma Gustawa, nie wyobrażam sobie pracy z inną siłownią. A to jest Gustaw. Sikaj, sikaj.
Nie, bardzo się cieszymy, jeżeli chodzi o podejście, o, o podejście do kursantów albo do nas, bo chodzimy na, chodzimy na treningi indywidualne, e, głównie z Olą i rzeczywiście bardzo widać indywidualne podejście i dostosowanie do tego, do możliwości, em, czasami nawet do możliwości danego dnia, co czasami się przydaje.
Bardzo się przydaje. Ola bardzo lubi, kiedy ja jej narzekam na zajęciach. A ponieważ lubię narzekać, to chodzę tylko do niej. Nie wyobrażam sobie pracy z innym trenerem.